Dziś pokażę Ci, jak możesz anulować subskrypcję iCloud na swoim iPhonie lub iPadzie. To bardzo proste, zajmie Ci mniej niż minutę. Jeśli nie chcesz już korzystać z iCloud, przestałeś go używać, masz inne konto lub po prostu chcesz anulować subskrypcję, zrobisz to w ten sposób. To najprostsza metoda. Wchodzimy w ustawienia i tam stukamy w nasz profil na samej górze. Gdy już jesteśmy w ustawieniach konta, stukamy w opcję iCloud. Tutaj pojawi się cała nasza konfiguracja konta iCloud. Jeśli masz zapełnioną przestrzeń, zobaczysz komunikat brak miejsca, tak jak u mnie. Jeśli nie, zobaczysz opcję Zarządzaj kontem. Stukamy w nią. W tym miejscu zobaczymy wszystkie aplikacje korzystające z przestrzeni iCloud. Stukamy w Zmień plan. Teraz pojawią się różne dostępne plany przechowywania w iCloud. Jeśli chcemy anulować subskrypcję, przewijamy w dół i wybieramy opcję zmniejszenia planu. Stukamy w nie, a następnie wpisujemy hasło do naszego konta Apple. Po zalogowaniu będziemy mogli anulować lub zmniejszyć nasz plan iCloud. Trzeba jednak pamiętać, że jeśli anulujemy subskrypcję, a nasze dane zajmują miejsce w iCloud, system poinformuje nas, że wszystko zostanie usunięte. Dlatego przed anulowaniem warto zapisać wszystkie dane przechowywane w iCloud na urządzeniu, dysku zewnętrznym lub w innym miejscu. Do zobaczenia. Dziękuję.